Aparat krzyżowy posiada klawiaturę składającą się z 49 przycisków. Nad przyciskami mamy jeden rząd świateł, po lewej stronie przycisków mamy jeden rząd świateł i po drugiej stronie przycisków mamy jeden rząd świateł. Te dodatkowe światła po prawej i po lewej stronie są dla osób prawo- i leworęcznych, czyli dla osoby praworęcznej będziemy korzystać z górnego rzędu świateł i z lewego rzędu świateł. Osoba badana praworęczna, pracując, zasłania sobie tą część świateł, dlatego prezentacja jest u góry po lewej stronie i analogicznie dla osoby leworęcznej wykonuje zadanie w ten sposób, dlatego światło jest po prawej stronie.
Przełącznik prawo-leworęczny znajduje się w tym miejscu aparatu i przełączenie można dokonać nawet w trakcie badania.
Sterowanie aparatem odbywa się przy pomocy przycisków znajdujących się na panelu sterującym. Tu mamy przycisk, którym wybieramy, czy badanie jest wykonane tempem dowolnym, czy tempem narzuconym. Wciskając ten przycisk zmieniamy tryb pracy. Tempo dowolne, tempo narzucone.
Jeśli ustawimy tempo narzucone, to pojawia się dodatkowy parametr, którym ustawiamy częstotliwość prezentacji bodźców.
Czym różnią się te dwa tempa?
W tempie dowolnym aparat prezentuje tak długo bodziec, dopóki osoba badana nie wciśnie prawidłowo przycisku. W tempie narzuconym bodźce prezentowane są z odpowiednią częstotliwością, którą wybraliśmy w programie badania. W tempie 50 bodźców na minutę odstępy pomiędzy bodźcami wynoszą sekundę i 20 setnych.
Aby rozpocząć badanie, wybieramy program przyciskiem dowolne narzucone, ustawiamy ilość bodźców 49 i wciskamy start badania. Omówię wynik teraz z ostatniego pomiaru. Teraz mamy tutaj przed sobą wyświetlacz z aparatu. Widzimy w tej chwili wyświetlacz, gdzie ustawione są parametry na badanie. Aparat zapisuje parametry, które były ostatnio ustawione na badanie, czyli jeśli ja wyłączę ten aparat, włączę ponownie, to mam te parametry, którymi badałem ostatnio. I zapisany mam w pamięci również wynik z ostatniego pomiaru. Wystarczy, że wcisnę start i przytrzymam.
X to jest średnia wszystkich czasów reakcji. Średnia wynosi 0,75. Ten parametr, który najbardziej mnie interesuje akurat w tym programie, to jest czas, jaki potrzebowałem na wykonanie tego testu. 36 sekund i 79 setnych. Aparat prezentuje mi również tutaj czas minimalny, czyli to 0,68 setnych sekundy i czas maksymalny, czyli 1 sekunda 0,8. Jak wcisnę dodatkowo przycisk START, to jest tutaj, to aparat prezentuje na wyświetlaczu następne wyniki tego badania i jest to program, jakim to badanie było wykonane. Tempem dowolnym bodźców 49 był zaprezentowanych, błędów 0 i jest tutaj jeszcze mediana 0,74 sekundy. Ale jak tak mówiłem, do badań kierowców w tempie dowolnym w aparacie krzyżowym jako wynik jest brany pod uwagę czas, jaki osoba badana miała na wykonanie całego testu.
Najczęściej wykonujemy badanie kierowcy przy pomocy tempa narzuconego, w którym ustawiamy dwa pozostałe parametry. Jest to długość badania. Najczęściej ustawia się tą długość badania ilością zadań. Ustawiamy tutaj ten parametr, który był wcześniej, czyli ten 49 bodźców. Czyli test będzie się składał z 49 itemów. I te bodźce prezentowane będą w tempie 50 bodźców na minutę.
Teraz rozpocznę badanie przyciskiem START w aparacie i zobaczymy przebieg badania. Aparat zaprezentował 49 zadań i teraz sobie zobaczymy wynik. Wynik jest również dostępny po wyłączeniu aparatu. Wystarczy wtedy włączyć aparat, przytrzymać przycisk START i mamy wyniki. W pierwszym wierszu jest informacja, jakim programem było wykonane badanie, czyli tutaj programem narzuconym ilość bodźców 49. W drugim wierszu mamy ilość poprawnych, poprawnie rozwiązanych zadań i ilość pominiętych. Ponowne wciśnięcie przycisku START wyświetla dalszą część wyników. X średnia wszystkich czasów reakcji, ME równa się, to jest mediana wszystkich czasów reakcji, 0,56 to jest czas minimalny i 0,78 to jest czas maksymalny.
Przycisk Reset powraca aparat do stanu gotowości, nadal jednak w pamięci zapisany jest wynik z ostatniego badania. Z tabelą norm stenowych porównujemy wskaźnik poprawny, w tym przypadku 48. Należy zajrzeć do podręcznika, do tabeli norm stenowych, do tej grupy wiekowej, w której występuje osoba badana i tutaj widzimy, że wynik 48 to będzie ósmy sten.